Mroczne Wygnanie miało miejsce w płonących piekłach. Była to wojna domowa, która rozpętała się między najwyższymi a pomniejszymi złymi. Mówi się, że zarzewiem tego konfliktu był gniew pomniejszych na najwyższych, którzy porzucili odwieczny konflikt na rzecz wykorzystania nefalemskiego potencjału ludzkości. Pomniejsi źli, wierząc, że demony są z natury lepsze od śmiertelników i że powinny toczyć wojnę z Królestwem Niebios bez niczyjej pomocy, wcielili w życie błyskotliwą strategię, aby obalić najwyższych złych. Prowadzeni przez Azmodana, władcę grzechu, Beliala, władcę kłamstw, zbuntowane demony opanowały większość płonących piekieł. Najwyżsi źli walczyli z niszczycielską mocą i unicestwili 1/3 zdradzieckich legionów piekła. W końcu jednak osłabieni i bezcieleśni, najwyżsi zostali wygnani do Królestwa Śmiertelników. Azmodan miał nadzieję, że pozostaną tam uwięzieni na zawsze. Władca grzechu wierzył również, że kiedy trzech zostanie zesłanych na ludzkość, anioły będą zmuszone skupić się na świecie śmiertelników, a to może wystawić wrota Królestwa Niebios na atak. Jeden z przekazów na temat Mrocznego Wygnania mówi, że triumf pomniejszych złych nie trwał długo. Relacje między Azmodanem a Belialem szybko się popsuły, gdy zaczęli spierać się o to, kto powinien objąć najwyższą pozycję w płonących piekłach. Kiedy wybuchła przemoc, zapomniano o pakcie. Pozostali mieszkańcy piekła podzielili swoje poparcie między pomniejszych i wkrótce wybuchła kolejna krwawa wojna domowa. Niektórzy mówią jednak, że między Azmodanem a Belialem nie nastąpił rozłam i że spiskowali, aby podporządkować swojej woli całe stworzenie. Zanim Tyrael odkrył prawdę, najwyżsi już od dziesięcioleci siali chaos w sanktuarium. Subtelnie zwracali brata przeciwko bratu i naród przeciwko narodowi, podżegając do wojen i niepokojów na ziemiach Kedżystanu. Wiedząc, że w następstwie wojny grzechu zabrakło tylko jednego głosu, by ludzkość przestała istnieć, Tyrael nie ośmielił się poinformować Radę Angiris, że siły piekielne po raz kolejny zagrażają ludzkości. Wiedział, że musi interweniować bez ostrzegania innych aniołów i nie dopuścić do tego, aby najwyżsi źli znieprawili śmiertelników. Archanioł Sprawiedliwości został niebiańskim odszczepieńcem, gdyż opowiedział się po stronie ludzi.
Była to wspaniała, choć krótka chwila, kiedy klany magów odrzuciły podziały i razem stanęły przeciw wspólnemu wrogowi.
Horadrimowie nieubłaganie ścigali Trójcę przez opuszczone imperia Wschodu, a nawet przez niezbadane krainy Zachodu, pozostawiając ręce Archanioła Tyraela nieskalane.
Horadrimowie byli grupą magów wywodzących się z pozostałości rozproszonych klanów magicznych, którym Archanioł Tyrael wyznaczył misję pojmania trzech najwyższych złych. Pierwsi Horadrimowie byli nieznajomymi wybranymi nie ze względu na jakąkolwiek szczególną mądrość czy zasługi, ale dlatego, że mieli największe szanse zrealizować misję Tyraela. Pierwsza grupa Horadrimów była niewielka. Niektórzy mówią, że liczyli 7 osób, inni, że tuzin. Obie liczby mogą być prawidłowe, jeśli założyć, że magom towarzyszyła eskorta, uczniowie lub inni, którzy mieli pomóc w misji. Wiadomo za to, że przewodził im mag o imieniu Tal Rasha. We wszystkich przekazach opisywano go jako wzór Horadrima, bezinteresownego i szlachetnego przywódcę, który jednoczył zakon w najtrudniejszych chwilach. Tyrael zebrał odłamki samego kamienia świata i stworzył z nich 3 kamienie dusz, z których każdy nasycony był mocą pozwalającą uwięzić wewnątrz esencję najwyższego zła. Jared Kane wspomina, że kamień dusz Mefista był szafirowy, Bala bursztynowy, a Diablo rubinowy lub krwawo-czerwony. Jared pisał również, że inteligentny i pobożny mag o imieniu Zoltun Kull miał za zadanie nosić ze sobą kamienie i chwytać w nie dusze demonów, gdyż najbardziej się do tego nadawał. Choć nie zostało to wyraźnie powiedziane, możemy założyć, że Zoltun Kull był magiem najwyższej rangi klanu Eneadów. Zanim powstali Horadrimowie, najwyżsi źli już od wielu lat siali grozę, nienawiść i zniszczenie wśród ludzkości. Wiadomo, że mieli niezwykłą zdolność do zamieszkiwania w ciałach ludzi, może nawet figur politycznych i religijnych. Na szczęście dla Horadrimów kamienie duszy zostały dostrojone do nikczemnej esencji demonów. A to pozwoliło magom odnajdywać najwyższych nawet wtedy, gdy skrywali swoją prawdziwą postać w ciałach śmiertelników. Jak na ironię, to właśnie Mefisto, pan nienawiści, uważany za najinteligentniejszego z najwyższych złych, został odnaleziony i schwytany jako pierwszy w pobliżu jednego z wielkich ośrodków miejskich w Kehjistanie. Walka pochłonęła wiele niewinnych istnień ludzkich i Horadrimowie poprzysięgli unikać konfrontacji z kolejnymi najwyższymi złymi na zaludnionych obszarach.
Gdy Mefisto został uwięziony, jego kamień dusz przekazano młodemu wówczas zakonowi Zakarum. Tal Rasha wiedział, że tylko im można powierzyć tak ponurą powinność. Wiele lat później zakon wzniósł w dżungli w pobliżu Kuras świątynne miasto Travincal, aby chronić kamień dusz. Miało to oczywiście tragiczne konsekwencje, ponieważ nienawiść Mefisto z czasem spaczyła tę szlachetną religię. Zadanie polowania na najwyższych złych było ogromnie trudne, a magowie wielokrotnie błądzili, gubiąc trop demonów, by potem podejmować go ponownie. Z czasem Diablo i Baal wyruszyli na zachód przez bliźniacze morza, na pustynię Aranoch. Horadrimowie pozostawali w ciągłym pościgu. Baal schronił się w mieście Lut Gholein na 3 dni, podczas gdy Tal Rasha i Horadrimowie cierpliwie czekali. Demoniczny władca uciekł następnie na północ, na spalone słońcem pustkowia. Surowa pustynia nie uchroniła go przed Horadrimami, ponieważ byli to mężowie równie wytrwali, co utalentowani magicznie. Pan Zniszczenia zaatakował ich furią swoich mocy. Ziemia rozstąpiła się z hukiem i buchnął z niej ogień, paląc wszystko i wszystkich na swojej drodze. Grunt się zapadł, a bojownicy pogrążyli się w sieci podziemnych jaskiń. Niestrudzeni Horadrimowie kontynuowali jednak atak. W desperackiej próbie przetrwania Baal rzucił niszczycielski czar na Tal Rashę i zniszczył bursztynowy kamień dusz. Mimo to ludzie walczyli dalej i okiełznali rozszalałego władcę demonów. Tal Rasha, zebrawszy największe odłamki kamienia, uwięził w nim niszczycielską esencję Baala. Istnieją pewne nieścisłości do tego, w jaki sposób rozbity został bursztynowy kamień dusz. Mówi się, że kamień został zniszczony w walce z powodu nieostrożnego obchodzenia się z nim przez jednego z Horadrimów, Zoltuna Kulla. Niezależnie od tego, co stało się naprawdę, gdy Baal został usidlony w odłamku, było jasne, że sam kamień nie zdoła na zawsze zamknąć esencji demona. W przebłysku geniuszu Zoltun Kull zasugerował, że człowiek mógłby okiełznać duszę demona, używając odłamka jako łącznika. Kull uważał, że serce śmiertelnika może stanowić swego rodzaju substytut kamienia dusz. Kiedy mag powiedział, że będą potrzebowali śmiertelnego naczynia, aby uwięzić w nim Baala i walczyć z demonem przez całą wieczność, wśród Horadrimów zapanowała cisza. Chwilę później wystąpił sam Tal Rasha, ich ukochany przywódca, gotowy na straszliwe poświęcenie. Wtedy zjawił się Tyrael i zwrócił się do Tal Raszy. Twoja ofiara nie zostanie zapomniana, szlachetny magu. Następnie przeprowadził ludzi przez podziemne tunele do komnat grobowych dawno zmarłych królów.
Tam, w głębi jednego z największych grobowców, Horadrimowie zbudowali kamień wiążący z wyrytymi runami, przymocowany do ścian komnaty niezniszczalnymi łańcuchami. Tal Rasha rozkazał wówczas swoim braciom, aby przykuli go do kamienia. Gdy inni magowie patrzyli ze smutkiem, Tyrael zbliżył się i wbił złoty odłamek w serce Tal Raszy, przenosząc do jego ciała duszę Baala. Z wielkim bólem Horadrimowie zapieczętowali komnatę i zostawili brata, by zmagał się z próbującym się uwolnić duchem Baala, zapewne na całą wieczność. Po utracie Tal Raszy to Jared Cain został przywódcą Horadrimów. On i jego ocaleli towarzysze przez prawie dekadę podążali szlakiem grozy Diablo. Poszukiwania zawiodły ich do odległych zachodnich krain Khandurasu, gdzie ostatecznie pokonali i pojmali Diablo. Tym razem kamień dusz zadziałał prawidłowo, a demoniczna istota władcy grozy została uwięziona. Kamień ukryto w labiryntowym systemie jaskiń w pobliżu rzeki Talsande. Tyrael objawił się przed Horadrimami po raz ostatni i pogratulował im wielkiego, ale też gorzkiego zwycięstwa. Oświadczył, że miejsca przebywania kamienia należy strzec przez cały czas i nie dopuścić, aby władca grozy znów kroczył wśród ludzi. Pozostali Horadrimowie zbudowali niewielki klasztor i system katakumb w jaskiniach. Nie otrzymali żadnych wskazówek od Tyraela, ale wiele dyskutowali na temat tego, co powinien dalej zrobić zakon. Jared nakazał, aby spisać przekazy. Opracowano zasady postępowania i rozpoczęto wstępną formalizację zakonu Horadrimów. Można przypuszczać, że niektórzy wrócili do domów, które opuścili dawno temu, podczas gdy inni kontynuowali swoją niewdzięczną misję, szukając zła w jego wielu wcieleniach i stojąc na straży przeciwko siłom ciemności. Niezależnie od tego, charakter zakonu Horadrimów zaczął wówczas ulegać przeobrażeniu. Ze zróżnicowanej grupy magicznych wojowników zmienili się w społeczność stoickich badaczy akademickich. Jedynym wyjątkiem był oczywiście Zoltun Kull. Po tym jak zakończyły się łowy na trzech, Zoltun Kull opuścił Horadrimów i wrócił do Kedżystanu, aby kontynuować badania magiczne. W kolejnych latach niewiele o nim słyszano, dopóki nie pojawiły się niepokojące doniesienia o tym, że zbudował rozległe archiwum pod wschodnimi pustyniami i rozpoczął szereg dziwnych i haniebnych eksperymentów.
W końcu udało mi się odkryć tajemnicę kamieni dusz, które kiedyś nam, Horadrimom, przekazał Tyrael. Są wspaniałe, ale na pewno można je skopiować. Nie, nie tylko skopiować. Ulepszyć. Mój kamień pomieści duszę nie tylko wielu demonów, ale nawet aniołów.
Łowy na trzech uczyniły z niego pustą i nieczułą skorupę człowieka. Nie odczuwał przyjemności ani bólu, uprzedzeń ani żalu. Popadł w obsesję na punkcie kamieni dusz i wierzył, że może stworzyć własne naczynie, zdolne okiełznać esencję aniołów i demonów. Zoltun Kull zamierzał wykorzystać ten czarny kamień dusz, pełen wściekłości i nadziei, strachu i odwagi, jako substytut własnego czarnego i pustego serca. Horadrimowie z wielkim bólem zgodzili się, że ich przyjaciel musi umrzeć. Nie wiadomo, jak doszło do zabicia Kulla i kto tego dokonał. Stanowi to bowiem jedną z największych tajemnic zakonu.
Morderca, kat, potwór. Tak Horadrimowie nazywali Zoltuna Kulla. Choć zapłacili za to wysoką cenę, udało im się zgładzić czarodzieja za zbrodnię przeciwko naturze i zamknąć jego strzaskane zwłoki w krainie cieni. Chyba bali się, że może powrócić.
Chociaż nieszczęsny przypadek Zoltuna Kulla nie zgasił zapału Horadrimów, to na zawsze znacząco go ostudził. Nie ma dowodów na to, że inni członkowie zakonu przeżyli los podobny do Kulla. W rzeczywistości to, co stało się z innymi magami, pozostaje tajemnicą, ale wiadomo, że z upływem czasu liczba Horadrimów zmalała. Należy jednak pamiętać, że byli oni zawsze bardzo skrytym i ascetycznym stowarzyszeniem. W pewnym momencie historii Horadrimowie porzucili obowiązki bohaterów. Jeśli obejrzałeś do końca, daj znać w komentarzu. Zachęcam również do lajkowania i subowania. Dzięki za oglądanie, trzymaj się.